Cześć, siemanko, witam was, witam was na moim kanale, witam was w Retro Altanie i dzisiejszy odcinek jest odpowiedzią na wasze komentarze, które już od lat pojawiają się na tym kanale. Prosicie mnie, abym zagrał w końcu w jakąś grę, nowo powstałą grę na Amigę. Dzisiaj mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i dokładnie parę miesięcy temu premierę miała gra pod tytułem Remake Rick Dangerous. Jest to remake kultowego Ricka na Amigę pięćset i dzisiaj przetestujemy go sobie właśnie na Amidze C D trzydzieści dwa. Musiałem specjalnie kupić nagrywarkę, specjalnie zamówić płyty C D, gdyż są już nie do dostania i nagrać, wypalić ją, żeby dzisiaj dokonać testów na Amidze C D trzydzieści dwa. Wyciągnąłem ją dlatego, że posiada ona układ A G A, a Rick, który powstał, działa tylko na A G A. Amiga pięćset go nie posiada, ale wasze sprawne oczy już zapewne dostrzegły, że tam z boku czai się jeszcze jeden zestaw. Tak jest, tam jest Amiga pięćset plus i telewizorek Philipsa C R T. Taki malutki telewizorek, który chciałem dzisiaj też przetestować przy okazji Ricka Dangerous Remake. Chciałbym go podłączyć właśnie, y, naprzemiennie. Podłączymy go pod C D trzydzieści dwa i zobaczymy sobie, jaka jest różnica właśnie między L C D a C R T, bo wiem, że to Was też bardzo interesuje. Przypomnijmy sobie również, jak wyglądał ten pierwszy, stary, sto lat temu powstały Rick Dangerous na pięćsetce. Przemiennie sobie poprzełączamy te wyświetlacze. Mam nadzieję, że wszystko się uda, bo wcześniej się nie przygotowywałem i tak jest zawsze najlepiej. Tak więc zapraszam Was, chodźcie tu bliżej, pokażę Wam przygotowane zestawy, a potem już przejdziemy do tych właściwych testów, które tutaj już zapowiedziałem. Jedziemy z tematem. Zestaw numer jeden, czyli prezentowany w ostatnim filmie telewizor L C D L G podpięty pod Amigę C D trzydzieści dwa, gdzie będziemy sobie właśnie odpalać remake Ricka Dangerous. Jak ktoś nie widział poprzedniego filmu, to będziecie mieli link w sekcji pod komentarzami, tak więc tam sobie możecie kliknąć. A tutaj obok mamy Amigę pięćset plus, moją perełeczkę, która jest podpięta pod mój nowy tutaj nabytek, telewizor Philipsa C R T z taką zajebistą szramą tutaj na górze wojenną. Musiał dużo przejść, ale dalej zobaczcie, działa. Mruga, nie będzie zaraz mrugać, bo zmienię odświeżanie, zmienię tutaj ilość klatek na sekundę i nam to się będzie ładnie wyświetlać. No i pod spodem taka niespodzianka, zobaczcie, mamy tutaj Magnetowid. Tak, mamy tutaj magnetowid, nie wiem czy sprawny, bo nie mam żadnego V H S a. Jestem ciekawy, czy to działa. Słuchajcie, telewizor działa, więc jest też szansa, że możemy sobie takiego V H S a tutaj zapodać, ale nie mam żadnej kasety, muszę jakąś sobie sprawić. Wtedy można byłoby go przetestować jeszcze przy okazji jakiegoś innego testu growego. Tak więc mamy zestaw numer jeden, zestaw numer dwa i bardzo bym chciał teraz y, sprawdzić najpierw sobie ten remake, potem przypomnimy sobie Ricka, a potem przełączymy wyświetlacze, żeby dać y, każdemu, każdej z tej gier równe szanse. Dobra, siadajcie wygodniej i zobaczymy, z czym to się je. To co, jedziemy z tematem. Zobaczmy sobie, z czym to się je. Jestem bardzo ciekawy. Ja już sobie oczywiście tę gierkę musiałem sprawdzić, ale to tylko parę sekund włączyłem, dlatego że chciałem zobaczyć, czy dobrze wypaliłem płytę, czy mi to się nie pozapominało, to się kiedyś robiło, bo miałem kiedyś dość dużą wprawę w przegrywaniu pirackich gier i widać, że nie zapomniałem fachu w ręce. Mamy tutaj, możemy sobie w opcjach, zobaczcie, wybierać tutaj różne e, poziomy. Zaczniemy od tej Amazonii, tam jest potem zamek, chyba Egipt, chyba jakiś, jakaś baza wojskowa, z tego co pamiętam. Ale zaczniemy sobie od tego kultowego, który jest znany każdemu. Wszystko tutaj jest dobrze. Tak, wszystko jest dobrze. Tutaj, słuchajcie, może być tak, że w trakcie nagrywania będę musiał na chwilę przerwać, bo co chwilę ktoś przychodzi, jak zobaczyli, że tutaj jestem, to co chwilę mi ktoś dupsko zawraca i coś chce ode mnie. Ale może uda się przejść tak bezboleśnie. No jestem ciekawy. No widzicie, piękne kolorki tutaj nam wskoczyły, dużo zieleni. Mamy to słynne ła, które jest chyba oryginalnie skopiowane z pięćsetki, tak mi się wydaje, bo brzmi dokładnie tak samo. Ja często używam tego jako taki przerywnik, tak więc znam dobrze ten dźwięk. Mamy taką muzyczkę. Jest nasza kula, dobra, idziemy na dół, pyk. Zabij. A, czyli bez zmian. No graficznie się zmieniło bardzo. Czy na lepsze? No chyba więcej kolorków, jak to Aga. A, tu strzela ten, no fajnie. Dobra. Są też te włócznie latające, które tak potrafiły wyskoczyć znikąd i wtedy żeśmy rzucali joyem o telewizor albo go tak wyginali, że pękał. Wiecie, o co chodzi dokładnie. Wszyscy, którzy grali w tą grę, to wiedzą, co mam na myśli, że tak powiem. To pamiętam ten moment doskonale, to... O kurde! Ale fuks! <laughs> Ale fuks! A gdzie kula nie poleciała? Przecież strzeliłem w niego. Widzieliście? Wykonałem strzał, bo było słychać, ale nie było efektu kuli lecącej. Znowu nie było, dopiero teraz. A, czyli pierwszy bug. Coś czuję, że będzie kaszanka, że gra nie będzie dopracowana. Idziemy na dół. Tak, tu mniej więcej chyba było tak samo. Idziemy tu, tu, tutaj też wysadzimy.
Nie wiem, czy mi się zdaje, ale chyba to wysadzanie tym dynamitem cio? Powinno być takie zajebiste echo. Na pizzce takie było, strasznie mi się to zawsze podobało, robiło to wrażenie. A tutaj nie ma, zrezygnowano z tego echa. Czemu tak? Dobra, idziemy tu. Boję się, że zaraz jakąś włócznią dostanę, bo już nie pamiętam. To pamiętam, że to spadało i trzeba było... Nie mogę teraz, film nagrywam, do widzenia. Znowu ktoś coś chce. Yy, przepraszam was bardzo za zakłócenia, ale jak ja to lubię, jak to się tak na żywo dzieją takie rzeczy u mnie. <laughs> Takie niespodziewane. Tak, nie ma tego echa, lipa trochę. Aha, tu będzie klocek, to pamiętam też. Jest klocek. Przesunął się, czekajcie, teraz chyba trzeba było wskoczyć na... Aha, na górę, na górze się kolce powinny schować, to też doskonale pamiętam. No i co? Aha, teraz się schowały. I klocka nie ma. O Boże. O, zabiłem się i spadłem poza planszę. No to tutaj skaszaniłem. No dobra, ale gra da nam szansę chyba jeszcze, żeby tam sobie to poprawić, ten moment. Gdzie klocek? Jest klocek, dobra. Teraz trzeba szybko, nie wolno czekać. Aha, dobra, to teraz już się poprawiłem i udało się. Bezboleśnie. Znowu nie ma strzału, widzieliście dopiero teraz i zauważyłem spadek animacji pewnie przez ten wodospad, co tutaj jest. Patrzcie, jak, jak tnie. Kurde, ale dziadowsko. Czekajcie tutaj. Do góry! Oh. No dobra, zabiło go z takim opóźnieniem, też to chyba zauważyliście. Tutaj się boję, bo tu pamiętam, że latały, latały te włócznie i słyszę, słyszę raz na jakiś czas takie... Uff. O, słyszeliście teraz? O. No nie, no to jest, to jest ewidentnie jest coś zjebane, jeżeli chodzi o strzelanie. Dobra, zabiło go. Duże pole rażenia ma ten dynamit, powiedzmy. Tutaj strzela włócznia, tak? A gdzie to strzela? Dobra, tam spadł. Wiecie, co też zauważyłem, że ci wszyscy tutaj oponenci, którzy chcą mnie zabić bądź pilnują tego miejsca, to oni nie idą na mnie. Chyba w, na pięćsetce było tak, że szli, nie? Szli po prostu w moim kierunku oni. A tutaj widzicie? Też mi się coś takiego przypomina. Tu pamiętam, że było wciul tych włóczni strzelających i teraz nie wiem, czy tu mnie coś zaraz zabije. Wolałbym nie, bo będę musiał znowu przechodzić to wszystko od samego początku. Co tu tak daleko ta skocznia?
Ech, dobra, tu, tu, aha, drabinka. Dobra, to pamiętam. To pamiętam, że trzeba wskoczyć tu. No i oczywiście zjebane na sam koniec. Ja pierdolę. Ta gra to jest, powiem wam, potrafi mnie strasznie wkurzyć. Idziemy jeszcze, idziemy, dawaj, dawaj, od samego dołu. Tak? Od samego dołu. No dobra. Znowu jest spowolnienie, znowu nie było strzału, znowu słyszałem włócznię, która strzela, która nie strzeliła. Czyli generalnie, no, gra jest niedopracowana. Co yy, dopiero później, nie? Jeżeli to są początkowe poziomy i to już takie rzeczy się dzieją. O, znowu słyszałem wystrzał, a nic nie leci. Tam na górze moment jest trudny, żeby to przejść, żeby nie wpaść na ten kolec, który mnie teraz przed chwilą zabił. Teraz tak sobie gram i myślę właśnie, co zrobimy. Zobaczymy zaraz sobie Ricka tego pierwotnego, przypomnijmy sobie, ale to dosłownie minutkę i potem podepniemy C D trzydzieści dwa pod ten mały telewizorek. Dobrze mówię? Żeby zobaczyć sobie, jak on wygląda właśnie na... Yy, Czekajcie, co ja zrobiłem. Jak wygląda Rick na C R T ku? No bo na C R T ku jest, słuchajcie, żyleta, jest obraz żyleta po prostu. Wy tego pewnie tak nie będziecie widzieć, no, no niestety. Tu jest ta drabinka, gdzie ta drabina zasrana jest? Nie wiem, po czym ja łażę w ogóle. O, dobra, udało się. A tego nie, nie, nie pamiętam tego, tak? Czy to tak było? Chodzę w ogóle, słuchajcie, tych drabinek nie widać, po których się łazi. A tu nie animacja strasznie. O Jezus. Przez ten wodospad. Widocznie to strasznie jakaś uci- uciążliwa sprawa. Czemu on nie wskakuje na tą drabinę tam? No idźżeż, chłopie, do cholery. Tu, po tym? W ogóle te włócznie, słuchajcie, nie latają. Czyli co, to jest jakiś easy? Przecież pierwotnie to bym już tutaj sto tysięcy razy zginął. Z każdej strony one strzelały. To po prostu gra na pamięć, nie? Była. O, znowu gdzieś był dźwięk. O, jest tu włócznia. A teraz to se w dupę strzel tam. A to pamiętam, tu chyba trzeba spieprzać. Ło! Dobrze.
Kurde, tylko się po szyi podrapałem i już mnie coś ścięło. Jakaś wichura, gałęzie walą. Kurde, co to za lato, słuchajcie. Co to za lato. Dobra, jestem tu, tu mnie coś zabiło. Zostały mi trzy życia, to tak akurat, żeby, żeby jeszcze chwilę pograć. Zobaczymy, gdzie dojdę. Idę już tak na szybko. Co to się dzieje? Aha, dobra, tam wyskakujące kolce z boku, czyli wracamy do pierwowzoru. Powiem wam szczerze, że no tak średnio. Ładnie niby to wygląda, ale nie wiem, po co ten remake został zrobiony. Przecież tak aż się nie różni za bardzo od oryginału, co zaraz sobie przypomnimy. I trochę ta, kurde znowu, ta kolorowa grafika jest taka, zabiła ten klimat, który był w pierwotnej części, w pierwotnej grze. Takie moje odczucie jest. Dobra, teraz się muszę... Co to było w ogóle? Game over, no to szybko przyciąłem. Kapelusz mi się skojarzył z Montezumą od razu. Dobra, to ja teraz was przesunę, zobaczymy sobie, jak to na pięćset się ma. I, i potem tak, tak, tak jak mówiłem wcześniej, nie będę już się tłumaczył piętnaście razy. Dobra, słuchajcie, samo się podgłaśnia, ja jak berety. Patrzcie. <laughs> Zaciął się przycisk. No bez jaj. Zaciął mi się przycisk podgłaśniania. No nic, musimy grać na całą moc. Ja pierdzielę, jaka rzeźnia. Zaraz ktoś przyjdzie się spytać, czy wszystko w porządku. Słuchajcie, zaciął się przycisk podgłaśniania, nie? Nie ma to jak... O, wyskoczył. Dobra. Jesteśmy w oryginalnym. Powiem wam tak. Chyba źle podpiąłem yy, dźwięk też. Zaraz zobaczymy. A nie. Aha, bo tu się, nie, tu się strzelało, yy, dając w dół. Nie ma dźwięku. Coś źle popieprzyłem. Tutaj porąbałem z dźwiękiem. Czekajcie. Szybka zmiana. Szybka zmiana. Teraz? O, teraz jest luksus. Nie, dalej nie jest luksus. Coś jest nie tak.
No, panie, coś pan. Dobra, teraz jest dobrze. No bo w tamtym strzelaliśmy naciskając tylko czerwony przycisk, a tutaj musimy dać do góry i przycisk i wtedy on... Nie, przycisk i do góry, o, i wtedy strzela. Przypomniało mi się, słuchajcie, no. Ale no, zaraz sobie przetestujemy, że tak powiem, wersję tą nową tutaj. Ja musiałem wyłączyć na chwilę Amigę C D trzydzieści dwa, zaraz ją podłączę. A tu się już nie da tego tak, tak iść, jak tam poszedłem. Ło! Oż tak wcisnąłem mocno tutaj, słuchajcie, że się pad prawie złamał. Jestem strasznie ciekawy waszej opinii, co będziecie pisać, czy taki remake to fajna sprawa. No na pewno jest fajnie z tego tytułu, że ktoś jeszcze pamięta o tych naszych amigowych urządzeniach i robi coś na to. To dzięki, dzięki temu też te urządzenia żyją dalej, no bo jak wiecie, nie tylko gry, ale też całe peryferia i sprzęty dalej się robi, jeżeli chodzi o jakieś rozszerzenia, choćby na przykład, nie wiem, to co ostatnio Wam pokazywałem do Amigi trzy tysiące, to B F G, które mam. Wszystko to współcześnie teraz powstaje, zrobione do pałki są cały czas tworzone, no i gry też, ja tam za bardzo tematu nie zgłębiałem, jakoś tak niechętnie podchodzę do tych tematów, jeżeli chodzi o te nowe gry. Wolę sobie w stare pograć, bo, że tak powiem, przywołują wspomnienia, a te gry, które są robione współcześnie, no to są takie, no właśnie tak jak tu żeśmy mówili, niby fajne, ale nie wiadomo po co. Remake, jeżeli chodzi o remake, no a chętnie bym sobie znalazł jakąś fajną nową platformówkę, ja pogrzebię w i też nakręcę o tym odcinek, bo widziałem ostatnio tam na jakiejś stronie, że jakieś nawet fajnie to wyglądało, tylko żeby była przyjemność z gry, no bo to jak widzieliście zbagowane i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze czytałem też komentarze, że się bardzo bagują te gry. Dobra, ja tu gram, spadam, rozgadałem się strasznie, teraz byśmy mogli sobie zobaczyć jeszcze, jak wygląda na C D trzydzieści dwa na tym y, telewizorku. Wy widzicie tutaj dużo, że tak powiem, takich odbić. Moja ręka też chodzi tak wolniej, bo jest dwadzieścia pięć F P S, nie sześćdziesiąt, bo inaczej byśmy mieli tutaj smużenie i mruganie. Podłączymy C D trzydzieści dwa i zobaczymy, jak ten remake wygląda na tym telewizorku. Mimo że on taki mały, patrzcie, to jeszcze tutaj się ten obraz tak pomniejszył. Patrzcie, no nie ma czym teraz tego odblokować. Widzicie, z czym ja się tutaj muszę borykać, stary złom znoszę i co chwilę coś się psuje. Wiecie, jak to jest czasami ciężko coś nagrać, no nic, no. Będziemy mieli takie zakłócenie na dole, no porażka. Czekajcie, no muszę to jakoś odkubać, no czymś. Nie mam tu żadnych narzędzi. No, Skakuj! O! Udało się. Nic na siłę, wszystko młotkiem. Ale wiecie co, teraz mam porównanie. Przed chwilą włączyłem tego Ricka z pięćsetki, on był taki wolny, a tutaj jest tak dynamicznie. No i przede wszystkim ten ekran, no pięknie to wygląda. Wy tego tak nie widzicie niestety, ciężko jest to oddać. Może kiedyś wymyślę coś, żeby wam to pokazać jakoś. A i teraz słuchajcie, jak zagrałem sobie y, tego pierwotnego Ricka, no to tutaj, włączając go, jest jakoś tak dynamicznie, szybko wszystko się dzieje. No i łatwiej jest. Mimo wszystko jest łatwiej. Super. Widzicie, jak ja szybko zmieniam zdanie, no ale to się powinno wygłaszać swoje mowy końcowe na końcu, jak już się przetestuje wszystko. Dalej z tym strzelaniem nie, nie tak jak trzeba. Myślałem, że to może był tylko przypadek, ale czasami po prostu nie strzela. Jest dźwięk, ale nie idzie pocisk. Aha, wystrzelałem wszystko. Gra jest szybsza. Szybciej się gra faktycznie. Tubylcza muzyka w tle też. Dobra, słuchajcie, nie będę was już męczył tym samym przechodzeniem. Yy, możecie mi napisać w komentarzach, co uważacie o takim remakeowaniu. Fajnie, że takie rzeczy się robi, ale no jakość yy, też chyba powinna iść w parze z tym, że ma się chęci. Dobra, dzięki, żeście byli. Yy, ja się naprawdę aż spociłem. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, bo miałem tutaj bardzo dużo problemów jeszcze po drodze, a przyniesienie tego wszystkiego tutaj, o Jezu, teraz muszę to wszystko stąd zabrać, tak więc wy sobie już odpoczywajcie, a ja zabieram się za sprzątanie. Do następnego, piona i cześć!